Bierzemy świeży imbir, sobie obierzemy go. dwieście gramów. I to trzeba teraz zetrzeć na tarce o drobnych oczkach. Mamy starty imbir i potrzebujemy mieć dobrej jakości miód. Ja mam tu dwieście gramów y, potartego imbiru i na te dwieście gramów zużyję około dziewięćset gramów miodu. Woda ma pięćdziesiąt stopni i sobie teraz miód będzie się uwadniał. Widać, że miód jest już płynny. I teraz dajemy tutaj ten imbir i mieszamy. Później to będziemy przecedzać po kilku dniach i mamy nasz miód imbirowy.